Anapolon po redukcji, czy warto? No wszystko też jest zależne od naszych celów, od tego też, co leciało na tej redukcji. Jeżeli braliśmy jakieś orale, na przykład Winstrol, to na pewno odradzałbym wchodzenia na kolejny środek oralny. Ale jeżeli na przykład robiliśmy redukcję na samym testosteronie i chcemy dodać anapolon po redukcji, jak najbardziej spoko, pod warunkiem, że mamy bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, to wtedy też nie zauważymy dużej retencji wody, bardzo fajnie nas wypełni, anapolon też bardzo fajnie zwiększy siłę, stłumi też troszeczkę apetyt, który po redukcji jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Mamy wtedy też wysoką ilość greliny, więc cały czas chce nam się jeść, anapolon nam to troszeczkę stłumi, więc moim zdaniem jest spoko opcją. Ja uważam w ogóle, że po redukcji, jeżeli nie leciały żadne orale podczas redukcji, to po redukcji jest to najlepszy okres właśnie na stosowanie środków oralnych.